Yo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o nowym logo Team Spirit, e, co to mniej więcej może zmienić, e, no i postaram się wam przedstawić co i jak, czy idzie na tym zarobić. E, ja przypominam, że dzisiaj jest już losowanie na A W P zadyszkę, także wbijajcie z reflinku w opisie na tą stronkę, macie darmowe zero pięć, możecie sobie otworzyć skrzyneczkę, naprawdę polecam, a w przyszłości będzie konkurs, e, w sumie to już niedługo, e, będzie konkurs na naprawdę fajnego skina z tej strony, e, dlatego warto się tym zainteresować, ale to wytłumaczę w innym odcinku. E, my dzisiaj sobie porozmawiamy o Team Spirit, e, i pewnie już widzieliście, może, mm, może już coś tam widzieliście, ale Team Spirit, e, zmieniło logo z takiego czarnego, e, smoka, e, na białego. E, zobaczmy sobie, że mm, jeżeli chodzi o Antwerp, jeżeli chodzi o naklejkę z Antwerpu, to cena już poszła troszeczkę do góry, e, no bo było to spowodowane nowe, nowym wydarzeniem, e, nowe logo, no wiadomo jak to jest. W każdym razie, e, moim zdaniem to logo wygląda o wiele lepiej teraz, jeśli mam być szczery. E, zobaczmy sobie jeszcze na logo Glitter, e, bo ono naprawdę jest dosyć ciekawe. Zobaczcie, w ogóle teraz się zbugowało, jak w, jak w nie wszedłem. Ono powinno być takie białe, a jak wchodzę, to jest czarne. E, co do holo, o, holo też bardzo fajnie wygląda. E, dobra, e, w każdym razie zobaczmy sobie na cenę, co się stało z ceną, e, Team Spiritu ze Sztokholmu. No zobaczmy sobie, że Team Spirit poszybował w górę i wczoraj miał swój pik. E, myślę, że był porównywalny. Dobra, czyli miał wczoraj taki pik. E, także szło na tym zarobić. E, czy było to do przewidzenia? Mm, pewnie było. Pewnie było to do przewidzenia, aczkolwiek ja nie siedzę w takich sprawach teamowo-logowych. E, może drużyna, drużyna mi się troszeczkę interesuje, no bo wiadomo, to jest jednak trochę związane z inwestowaniem. E, znam jakiś im ta, ich tam playstyle i w ogóle. E, no ale dobra, nie, nie o tym, e, nie o tym teraz. Ale zobaczmy sobie, że ta cena naprawdę mocno poszła w górę. Także jeżeli ktoś sprzedał w piku, to myślę, że szło na tym naprawdę fajnie zarobić, bo przebitkę mamy prawie, e, myślę, że na spokojnie ponad dwieście procent, myślę, że jakieś dwieście pięćdziesiąt procent. E, zobaczę sobie, pozwolę sobie zerknąć jeszcze na Team Spirit z Katowic, ale tutaj, em, to nie miało wpływu na cenę, ponieważ tutaj ma-, mamy w ogóle kompletnie inne logo. E, tak, tak jak myślałem, cena, mm, mniej więcej pozostała. Aczkolwiek muszę przyznać, że naprawdę bardzo ciekawie wygląda to logo. E, trochę dziwnie, że nie ma żadnego tutaj bordera, jest takie zwykłe szare, e, znaczy białe w sumie, szaro-białe. E, no, na dłuższą metę może być to ciekawe. Glitter na pewno fajnie wygląda, co prawda jak w niego wchodzę, to, e, to wygląda tak, ale zobaczmy, co się stało w glitterze. Tutaj mamy totalną eksplozję. E, tutaj mamy totalną eksplozję. Zobaczmy sobie, że ze złotówki dwadzieścia dwa, e, to podskoczyło do aż trzynastu złotych, także tutaj mamy kolosalną różnicę, bo jest to przebitka prawie, e, tysiąc trzysta procent, tysiąc trzysta procent przebitki, także bardzo, bardzo duża przebitka, e, jak na takie ramy czasowe. No, myślę, że warto się tym zainteresować i sobie zerknąć, e, rzucić okiem na ten Team Spirit, e, bo jest to jedno z ciekawszych wydarzeń, e, jeżeli chodzi o Antwerp. E, czekamy jeszcze na rozwój sytuacji, zobaczymy, jak ten wykres się ułoży. Wiadomo, że pewnie po piku on troszeczkę opadnie, e, bo tak mniej więcej to działa. Ale, e, zobaczymy, czy wokół Team Spiritu coś jeszcze się może wydarzy. A jeśli tak, e, no to będę na pewno dawał wam znać. E, czy idzie na tym zarobić? No myślę, że teraz to jest kolejna naklejka, którą warto sobie dodać jakby do puli, e, naklejek, które warto kupić. E, także gdy tylko będzie promocja, myślę, że warto się zainteresować tą naklejką i spróbować właśnie w nią polecieć. E, myślę, że to może być naprawdę spoko opcja. E, no i co? To chyba na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu. E, a ja bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.